Dzień dobry. Niedawno na naszym kanale pokazałam Wam ten film. A dzisiaj Wam pokażę, czym się różni igła od kaniuli już tak dokładniej. Popatrzcie, to jest igiełka, a to jest kaniula. Na pierwszy rzut oka już widzicie, że kaniula to jest taki wydłużony drut, bardzo elastyczny. On nie ma prawa złamać się w Waszych tkankach. Zaokrąglony na końcu z otworkami po boku. I właśnie tą kaniulą najbardziej lubię wykonywać bruzdy nosowo-wargowe, bruzdy marionetki, lubię modelować Wam żuchwy i uwielbiam robić kaniulą wolumetrię kości policzkowych. Ale bywają takie zabiegi, gdzie wymagana jest większa precyzja i wtedy używam igły. Igła jest ostra, ale bardziej precyzyjna. Igiełką wykonuję toksynę botulinową, robię Wam mezoterapię, modeluję usta i wypełniam zmarszczki usieciowanym kwasem hialuronowym, które wymagają większej precyzji. Dlaczego wolę w większości zabiegów używać kaniuli? To ja już Wam tłumaczę. Tak jak mówiłam, kaniula jest zaokrąglona, w związku z czym natrafiając na naczynie krwionośne nie przebije tego naczynia i nie będziecie miały siniaka czy krwiaka. O wiele mniejsze jest również ryzyko dostania się preparatu do naczynia krwionośnego. Pewno już o tym słyszałyście, to się nazywa embolizacją. Wtedy może dojść do niedokrwienia tkanek i do martwicy, a kaniula znacznie nam to ryzyko minimalizuje. No i teraz musiałabym Wam to wszystko pokazać bardziej obrazowo, to użyję rekwizytu. Zobaczcie. To jest nasze naczynie krwionośne. To jest moje narzędzie zbrodni. O, tu będzie lepiej widać. Eee, używając kaniuli, kaniula prześlizguje się przez to naczynie krwionośne. Zobaczcie, nic się z nim nie dzieje, nie pęka, a Wy nie macie siniaka. Jeżeli wezmę igłę do tych bardziej precyzyjnych e, prac, zobaczcie, co się wydarzy z naszym naczyniem krwionośnym. Pik. Siniak i krwiak gotowy. Dziękuję.